Dziwna to jest konwencja, <laughs> niemniej jednak witam wszystkich. Partia Razem. Jesteśmy w tej chwili w Inowrocławiu, przyjechaliśmy zaprezentować nasz program, zaprezentować naszych kandydatów, no i przede wszystkim porozmawiać z inowrocławianami o, o tym, jak się żyje, jakie są problemy i jakie są możliwe rozwiązania. Partia Razem to nowy, oddolny ruch, który próbuje pokazać, że inna polityka jest możliwa, próbuje pokazać, że polityka to nie musi być działalność dla gwiazd, dla celebrytów, dla, no dla ludzi, których znamy z telewizji, tylko to może być rzecz, którą robią zwykli ludzie, którą robią pracownicy, pracowniczki, studenci, studentki i którzy po prostu próbują zmienić coś w swoim życiu. Nie wiem, co mogę jeszcze więcej powiedzieć.
Co możecie zrobić dla Inowrocławia?
Dla Inowrocławia. No Inowrocław nie jest szczególnym miastem na tle tysięcy miast w całym kraju. Problemy są takie same jak wszędzie. To jest kwestia bezrobocia, to jest kwestia umów śmieciowych, to jest kwestia zaniku czy, czy niszczenia przemysłu, więc dla nas bardzo istotne to jest kwestia właśnie odbudowy miejsc pracy, e, takich, które będą dawały godne życie, takich, które będą po prostu pozwalały na to, żeby przetrwać do trzydziestego pierwszego bez, bez strachu o to, że jeżeli, e, nie wiem, zacznie boleć nas ząb, to trzeba będzie brać szybko pożyczkę, żeby, żeby ten ząb na, wyleczyć, więc tak naprawdę to jest dla nas najistotniejsza kwestia. Odbudowa miejsc pracy, miejsc pracy takich, które będą godne i które będą dawały szansę na po prostu na normalne, godne życie.
W jaki sposób Państwo chcecie to zrobić? Skąd weźmiecie na to pieniądze? Jest jakiś plan?
Znaczy, oczywiście, że jest jakiś plan. Nasz plan jest tak naprawdę oczywiście wieloletni. Znaczy to jest tak, że my nie, nie obiecujemy jakichś łatwych i prostych rozwiązań, nie obiecujemy, że w ciągu jednego roku Polska stanie się krajem mlekiem i miodem płynąca, bo to tak nie działa. Niemniej jednak pomysły są, znaczy tak naszym najważniejszym pomysłem to jest kwestia z jednej strony uszczelnienia systemu podatkowego, to znaczy w tej chwili bardzo dużo pieniędzy z systemu podatkowego po prostu ucieka, zarówno przez raje podatkowe, jak i przez całą masę ulg podatkowych, które są oczywiście skierowane zawsze i wyłącznie tylko do tych, którzy mają najwięcej pieniędzy, bo oni mogą na nich skorzystać. Jeżeli ktoś zarabia w okolicach naj, najniższej krajowej, to po prostu z tych ulg nie korzysta. Więc jedna rzecz to jest kwestia uszczelnienia podatków, uszczelnienia systemu podatkowego, wprowadzenie e, takich uwarunkowań, które po prostu nie pozwolą na to, żeby, żeby, żeby wyprowadzać zyski z Polski do rajów podatkowych, a z drugiej strony to jest kwestia wprowadzenia takiego systemu, który będzie umożliwiał, który będzie dawał równy wkład, czy proporcjonalny wkład zarówno biednych, jak i bogatych. Dzisiaj jest tak, że podatki nieubłaganie płacą biedni i bogaci, szczególnie ci, którzy są zatrudnieni na umowach po prostu pra- są pracownikami, bo od, od ich pensji te podatki są po prostu pobierane. Natomiast jeżeli ktoś jest bogaty, jeżeli ktoś jest przedsiębiorcą tak zwanym, to ma całą masę różnych sposobów na to, żeby tych podatków nie płacić. Sprawia to, że podatek w Polsce jest degresywny, czyli biedni płacą według wyższych stawek niż bogaci. Naszym zdaniem powinno być dokładnie odwrotnie, dlatego e, chcemy po prostu wprowadzenia prawdziwie progresywnego podatku, który będzie, im, im ktoś więcej zarabia, tym będzie od, od nadwyżek więcej płacił.
Panie, jaki jest wasz stosunek do migrantów z Bliskiego Wschodu? Jak, to, jak ten problem należałoby rozwiązać?
Znaczy przede wszystkim naszym zdaniem program, problem imigrantów dzisiaj jest, jest rozmuch, rozdmuchiwany w Polsce całkowicie sztucznie tylko po to, żeby antagonizować społeczeństwo, po to, żeby, żeby wywoływać panikę. Większość imigrantów, którzy nawet Większość imigrantów, którzy do Polski e, mają przyjechać, e, prawdopodobnie i tak w Polsce nie będą chcieli pozostać, ponieważ e, no, Polska nie jest przyjaznym krajem nawet dla, e, nawet dla mieszkań, dla, na, nawet dla nas, dla obywateli Polski, co dopiero dla, dla imigrantów. Niemniej jednak uważamy, że jeżeli dzisiaj jest sytuacja taka, że ludzie uciekają przed wojną, to po prostu naszym ludzkim i humanitarnym obowiązkiem jest pomóc tym osobom bezwarunkowo tak, żeby, żeby one po prostu miały szansę na życie bezpieczne, bez, bez, bez zagrożenia tego, że, że czy to umrą z głodu, czy że spadnie im po prostu bomba na głowę. Także uważamy, że problem jest rozdmuchiwany sztucznie, bo tak naprawdę takiego problemu w zupełności nie ma.
Polityka wschodnia, jaki jest wasz stosunek do wielkiego niemalże sąsiada Rosji?
No, sąsiada dosłownie, poprzez okręg kaliningradzki. Nasz stosunek jest taki, że my sprzeciwiamy się wszelkim imperializmom, w tym sensie, że, że uważamy, że kraje powinny mieć prawo do samostanowienia. Polityka rosyjska w, w tej chwili jest po prostu niebezpieczna i prowadzi do destabilizacji sytuacji w całym regionie, a to jak zwykle odbija się zawsze na, na, na tych ludziach, którzy właśnie chociażby stają się uchodźcami, tym razem nie, nie z Bliskiego Wschodu, a z, no właściwie z bardzo Bliskiego Wschodu nam, czyli, czyli właśnie z Ukrainy, którzy muszą stamtąd uciekać właśnie przed wojną. Także, także tutaj jesteśmy akurat jednoznacznie za tym, żeby po prostu uspokoić sytuację, jednocześnie mówiąc, kto jest za nią odpowiedzialny.
I może jeszcze na koniec, w jaki sposób zachęcilibyście do głosowania na was?
Uważamy, że inna polityka jest możliwa, to znaczy jest polityka i co więcej, nie tylko, że jest możliwa, ale jest przede wszystkim konieczna polityka, która jest robiona w inny sposób. W sposób z jednej strony merytoryczny, a z drugiej strony polityka, która jest robiona przez zwykłych ludzi, przez, przez nas, przez pracowników, przez zwykłych Polaków, którzy po prostu będą wreszcie mieli wpływ na to, co się dzieje. Dzisiaj, dzisiejsza demokracja jest bardzo fasadowa, skłania się nas do zagłosowania na tą czy inną partię, po czym tak naprawdę przestajemy mieć całkowity, właściwie żad-, nie mamy już żadnego wpływu na to, co się dzieje przez następne cztery lata, po czym mamy nową, nową kampanię wyborczą, nową Masę obietnic najróżniejszych, które, które padają, po czym one okazują się pustosłowiem. My chcemy robić politykę inną, chcemy robić politykę, która będzie, będzie robiona tu na ulicy, będzie robiona przede wszystkim cały czas. Chcemy, żeby obywatele mieli ciągły wpływ na to, co się dzieje. Taka jest Partia Razem. Partia Razem nie jest hierarchiczna, jest oddolna. Wszyscy członkowie i członkinie mają bezpośredni wpływ na to, co się dzieje. Nie ma sytuacji takich, że jacyś liderzy stwierdzają, że od dzisiaj jesteśmy za podatkiem liniowym, a od jutra jesteśmy za podatkiem progresywnym, a jeszcze za dwa tygodnie się okaże, że jesteśmy w ogóle przeciwko podatkom, jak to się czasami zdarza w innych partiach. No dla nas to jest sytuacja całkowicie nie, nieakceptowalna. My robimy politykę prawdziwie demokratyczną, robimy ją u siebie w partii i chcemy, żeby, żeby taka była polityka też w, w całym kraju. Także uważamy, że zmiana jest potrzebna. Nasza zmiana z jednej strony daje szansę na inną politykę, ale też daje szansę na to, żeby to była polityka robiona w interesie nas, a nie w interesie elit.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.